Myślała, że są jej przyjaciółmi, ale okazali się mordercami. Jennifer Daugherty zaufała niewłaściwym ludziom, a to, co jej zrobili, trudno nawet sobie wyobrazić.
Już Ci o tym opowiem, a Ty w międzyczasie napisz w komentarzu Gary, bo mam dla Ciebie prezent.
Jennifer była 30-letnią kobietą z niepełnosprawnością intelektualną. Była znana z dobroci, ufności i łagodnego usposobienia. W 2010 roku w Greensburg w stanie Pensylwania została zaproszona do mieszkania przez grupę osób, które uważała za swoich przyjaciół. Nie wiedziała, że nie wyjdzie stamtąd żywa. To, co wydarzyło się w ciągu następnych 36 godzin, było istnym koszmarem. Jennifer była torturowana, bita, upokarzana i nawet truta. Zmusili ją również do napisania fałszywego listu pożegnalnego sugerującego samobójstwo, a następnie brutalnie zadźgali ją nożem, a jej ciało porzucili w śmietniku, jakby nie miało żadnej wartości. Sprawcy zostali osądzeni. Melvin Wright i Ricky Smirnoff otrzymali wyroki śmierci. Angela Marianacci została skazana na 60 lat, Amber Mattinger na 40 lat, Peggy Miller na 35 lat, a Robert Masters Jr. na 30 lat pozbawienia wolności. To nie była tylko zbrodnia, ale zdrada zaufania osoby, która po prostu chciała być kochana i akceptowana. Tak jak wspomniałem, mam dla Ciebie prezent. Napisz teraz w komentarzu Gary, aby go odebrać.